Dzień dobry, witam kolegów hodowców. Dużo ostatnio tam, jak to zwykle, tam się pytało, dzwoniło. Nie, jak to mówią, na dziewięćdziesiąt procent natura, jeszcze raz natura, każdy tam robi jak chce, każdy ma swoje gołębie. Zioła, tam nie ważne zioła, czy zioła, czy została paczka z Polski. Na wystawie kupiłem od tam pana, tam organo i tam mieszanka ziół, tam ileś tam dwanaście ziół. Tu, jak się mówi, mleko jeszcze zostało od świnek bodajże, białko, jak to mówią, nie? Jak to lepiej było to białko, jak się mówi, nie wiem, tam mleko się kojarzy może z czym innym, białko. Tam jeden dawał kozie mleko, już nie daje, już, już nie pisze. Może już gołębie mu pozdychali, a tam nie waży, każdy robi jak uważa. Ropa B, jak się mówi, jeszcze nie otwarta, jeszcze oryginalna. Każdy musi sam wiedzieć, organo, ropa B i tak dalej, i tak dalej. Co tu więcej? Tu na przykład jak dzisiaj jest niedziela, wiadomo, tam jutro pójdzie na przykład chrzan na karmę, pojutrze pójdzie czosnek z cebulą i tak dalej. Tu jest na przykład taki na weekend, tak jak ja teraz nie lecę, jesteśmy gołębie w rozpłodzie. Się mówi, cztery główki czosnku, przez taką praskę przeciąg, prze takie malutkie grudki się mówi tam, nie wiem, czy to będzie widać. Cztery główki, bodajże półtora litra octu. Jak dzisiaj tam o, łyżka płaska na dwa litry wody. Na przykład i dzisiaj mogę dostać, jutro tam dwa razy w tygodniu, a zazwyczaj w lotach daję poniedziałek, wtorek i środa. Dzisiaj niedziela, mnie się tam nie chce mieszać, czy dzisiaj na przykład, jutro na przykład dam octu z tym czosnkiem. Łyżka płaska na dwa litry wody. Gołębie młode, no tam się nie będę tu się mówi, żeby ich tam nie zachwalić, czy nie zapeszyć. Nie krydzę, ja to mówię krydzę. Zobaczcie. No tam jeszcze. Nie wiem, czy będzie widać jutro do odłożenia. Czy dzisiaj jak zostanie. Od biedy już by mógł. W Belgii takie, tam jeżdżę nieraz do Belgii, to takie gołębie odkładaję. Ja tam troszkę, jak troszkę, od biedy też tam takie odkładam. Ale wolę tego.
No, też jakiś dzień czasu jeszcze. No, mają też ich można odłożyć. Ogon ma na cztery pięć centymetrów, można odkładać. Było jak się mówi na tyle, nie ma co to tam. To mówię, tu się powtarza za dużo, ale jeszcze raz natura, wiadomo, kto nie zrozumiał, kto tego zadzwoni, pomogę, podmogę. Jak się mówi, te zioła, niby na robaki, niby tam na wszystko. Ale ja i tak już teraz w sumie Polski tam od, nie mam, jak się mówi, od świń, czy od krów, czy tam od kozów, czy od owiec, czy... Jak to mówię, od, odrobaczam tylko świnie i to niby pod skórę się szczepi. Ja daję do wody, tak samo szczepionkę też daję do wody, czy teraz nawet na karmę daję. Teraz nie mam czasu, wymieszam pięć minut, poczekam, daję wam, pokażę za dwa tygodnie. Spróbuję pojutrze odrobaczyć, za dwa tygodnie nie będzie robaków. Podejrzewam, że nie będzie, bo gołębie zdrowe, widzicie, rosną jak na drożdżach. Odrobaczę i, i kończę, jak się mówi, odkładanie młodych i później szczepię za dwa tygodnie. Chyba że będą mieli robaki za dwa tygodnie. Powtórzę i za trzy tygodnie będę szczepił, ale wam pokażę tak samo jak szczepię. Tak jak się mówi. Muszę być gołębie zdrowe, witalne i tak dalej. A jak się mówi, pajaców nie ma co słuchać, bo jak się mówi, ktoś jest mądrzejszy, czy ktoś ma lepszą wiedzę, nagraj film, pokaż. Ja to dla siebie nie pokazuję, tylko kolegom, znajomym. Jak się mówi, jak się każdy uczy. Się mówi jeszcze raz. Warzywa, organo. Wiadomo, tam teraz zima daje to często, teraz dodaję dużo warzyw, owoc, to znaczy owoc. Po prostu tych moich miksturek i tam mówiłem, wiadomo, kto nie zrozumie, zawsze będę mówił, powtarzał. Tak długo jak będzie natura działać, będziemy dawać naturę. Jak to mówię, leki już dawałem, już nie muszę dawać. Od leków, tak samo jak tam, nie będę tu gadał, ale tak samo jak jeden tam dawał leki, już leków teraz nie chcę dawać, już teraz film nagrał, że już po lekach, nie wiem, czy mu gołębie pozdychali, że... No nie będę gadał, tam kolega mnie przesłał ten film. Zawsze leki dawał, dwadzieścia dni szczepionki, dwadzieścia dni odrobaczał, dwadzieścia dni kurację robił. Teraz już kolega przesłał film, że mu gołębie pozdychali, że jakaś klęska po... Leki są tak samo i dla ludzi. Jesteś chory, weź leki. Tak samo i ten gościu. Kiedyś też film oglądałem z nim. A to wiedziałem, że to jest na krótką drogę, jak się mówi. Leki, jak się mówi, to są na krótkie drogi. Dla ludzi, dla wszystkiego. A zwierzyna, jak się mówi, tam można jakąś kurację zimą zrobić. Po lotach czy coś, ale... Powieście zioła.
Czosnek, chrzan, to tam więcej, ropa B. Tylko to trzy cztery dni się podaje. Pod, do czwartku. W czwartek już tylko delikatnie, albo cytryna, albo grejpfrut, albo tam. Ale nieważne. Słuchać, oglądać i będzie dobrze. W sumie nikt nie musi tak robić jak ja. Się miało dobrze, że się tam przypomniało. Dzisiaj miałem telefon w okolice Poznania. Mój gołąb bodajże usiadł. Bynajmniej u tego hodowcy w tamtym roku był dwa razy pierwszy. Dzisiaj też pierwszy. On mówi, o, ta farba leci też ładny gołąb. I tak było. Dzisiaj zadzwonił. Nie wiem, tak gada po imieniu czy po nazwisku, ale dzięki ci kolego. Pracujesz tu w Niemczech. Ten. Na bajerach, czy tam gdzieś kole Frankfurtu, jak to mówię, jak ja mówię, z mojej ręki albo z mojej gołębi. Na tysiąc sześćset gołębi, na dwa oddziały. Mój czy po moich gołębiach gołąb tak samo usiadł tu w Niemczech. Pierwszy, na oddział, na dwa oddziały. Się mówię, niby od milion gołębi, ani pięć tysięcy, ale na tysiąc sześćset mój gołąb usiadł pierwszy, po oryginalnych moich. Co więcej, e, jak to mówię, ale na osiemdziesiąt procent te koledzy, co ode mnie biorą gołębie, dają naturę, nie dają chemii, nie dają leków. By było na tyle, pozdrawiam, nie zanudzam. Do usłyszenia, dobrych lotów.